Triflilu Black Dew Remix.
To właśnie jest na polu. Przygotowane pod zasiew. Sypają. Kury są posiane, a to była.
Idąc ulicą czuję na sobie wciąż przenikliwy kobiecy wzrok.
Kury są ładnie zielone, ale
Może uległem jakiejś chorobie, a może to czarów moc. Ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie, że tak przyciągam tę słabą płeć?
mamy
Ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie, że tak przyciągam tę słabą płeć?
zestaw czeka na załadunek. Tam jest zestaw, czeka na załadunek, tam pole kopiemy, ta fotowoltaika, tu pole.
Patrzę, czy w innym nawet tramwaju widzę dokoła dziewcząt sto. Wszystkie się do mnie przytulają, co ja mam w sobie, no to ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie, że tak przyciągam tę słabą płeć? Ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie, że tak przyciągam tę słabą płeć?
Cześć, witam. Szósta trzydzieści rano mamy. dwudziestego pierwszego sierpnia, dziś planujemy wjechać w ziemniaki pierwszy. Ja zobaczymy, jak to wygląda. O, tam widać już ładnie wschód słońca. Więc widzimy się w dalszym dniu, części dnia. Jest godzina szesnasta, po, po szesnastej chwilę. Jadę do wuja kopać ziemniaki. Tu mamy taką drogę, no, fajną. Teraz do wuja mam ile? Dwa kilometry, półtora, coś tak. Więc jadę, widzimy się na polu. Długo nie będę, bo wszyscy, no, muszę być w domu. Mam pilną sprawę. No, wyszło. Tak to wygląda, więc jedziemy i widzimy się na polu już. Do usłyszenia. Dobra, jemy, jemy pyszny obiadek i w pole. Po czas nogi.
I to wapno jest na polu. Przygotowane pod zasiew. Nie zapomnę włączyć kamery. Tam widać, że, że się kurzy, więc jest sucho. Nie, nie przybliżę, ale można widać. Tam jest potężna przyczepa dziesięciotonowa. Oddali. I co? Będziemy kopać. Rano były trzy zbiorniki nakopane, z tego co się dowiedziałem. Ale będziemy dalej kopać. Ziemniaki przemysłowe. Yy, na badaniach już były. Tak. I nie wiem, jak to wyszło. Będę już wszystko wiedział dopiero. Więc jedziemy. Yy, plon z tego pola po pszenicy było cztery i pół tony. I, i co? Rzepak dwie i pół tony wyniósł. Więc jedziemy. Wszystko dobrze się zaczyna sezon. Za nie podlewana to jest mała. Miejscami mała, miejscami duża. Sami wie, wiecie, jaki był w tym roku rok, tak? Widać, że jest sucho. Plon na tym polu chciałem dodać, że był kilka lat temu do tyłu. Uuu, ładny był. pięćdziesiąt ton prawie dało. O, zawracają. No, ja tu jestem, więc działamy. Do boju. Jestem na polu, zobaczę, jak się kurzy. Zmierny. Ziemniaki drzewie, miejscami już są żółte, suche. Mhm, trochę kopali. Przyczepa. Okopana. No to będzie zrobione, a wyszło jak wyszło. Yy, nie wiem, kiedy ten odcinek będzie, będę jak najszybciej go dodać. Nie wiem, jaki długi będzie. Chodzimy i patrzymy, jak to wygląda. O! Kurde! Ładne. Pół przyczepy jest. To najważniejsze. Więc kopiemy małe i duże jeszcze. Więc plon. Jak na razie mogę powiedzieć, że jest ok, zaskakuje. Pozdrawiam. Widzimy się w dalszej części odcinka. U góry są ładnie zielone, a na dole już są żółte, usychają. Niektóre. Kurzy się. Zaczynamy sezon.
Yy, powiem wam tak, już znam coś, nie coś. I powiem wam tak, że to jest roz... Śmiech i rozpacz, jakby można tak to nazwać. Susza zrobiła swoje. Ziemniaków, no, pół przyczepy jest. Rano wyko o, wykopali trzy zbiorniki, teraz dwa wykopane są, ja wykopałem, no jeden wykopałem. A rośliny troszkę jest. Ale są krótkie, no. Nie ma co się dziwić, bo są krótkie rośliny, nie ma takich dużych jeszcze. Ziemniaki, jak możecie, możecie zauważyć, są małe i duże. Nie ma co się cieszyć, ani płakać. Tak, wiadomo, chyba. To są te krótkie rośliny jeszcze, więc nic jeszcze tak do końca nie wiadomo. Jak będą dłuższe, to będzie, będzie więcej wiadomo. To sypia i tak dalej. No nie spytam się, ile mają skrobi, bo wiem, że były badane, ile mają skrobi i tak dalej, i tak dalej. Troszkę za maszyną zostaje, tych ziemniaków małe, większe zostają, ale wiadomo, tak? To wszystko zostanie, idealnie się nic nie ustawi. dziesięć ton na tą przyczepę wchodzi, osiem zbiorników czubatych. Ile weszło? pięć jest. No to jeszcze. No jeszcze troszkę miejsca jest, więc za niedługo. No nie wiem ile jeszcze będą to kopać. Ja muszę jechać, jak mów-, mówiłem wcześniej. No, silna sprawa. Padła. Przyczepy jest proszę, no i tak. Więc zaczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wykopki. Mamy godzinę siedemnastą siedemnaście. Jadę do domu. Jadę jeszcze no do dziadka. Coś napić się. I w domu. No zobaczcie. I praktycznie nie zostaję. No czasami zostają, tak. Tu nic. Tak jest zgnite. Mało zostaje. Tak, no tam takie to tam na hektarze nie ile by zostało. dwieście trzysta kilo. Może, ale zobaczcie jak się kurzy. Jak jest sucho. Yy, coś bym mógł powiedzieć, dodać? Nic dodać, nic ująć.
Ja, ja, kukurydza, jak wcześniej mówiłem, brakuje wody w kukurydzy. No, niby było opady, ale to tam ściernisko było stalerzowane, wapno to będzie dane. I tak to wygląda. Plon jeszcze nie jest znany. Mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego sierpnia. Rok temu kopaliśmy siedemnastego sierpnia, pamiętam. No ale co tam, z roku na rok może będzie lepiej. Albo gorzej. Yy, może ten odcinek zmontuję jeden w całości, bo rok temu mówiłem, że no dwa odcinki były z ubiegłego roku. Jeden tam był jakiś króciutki, pięć sześć minut i zaś miałem dodawać, ale no inne filmy dodawałem. I w końcu zmontowałem odcinek, co wyszło pół godziny. W tym roku, no teraz myślałem, że dzi-, dzi-, dzisiaj nagram jakiś dłuższy odcinek, coś. No ale wyszło jak wyszło. I co? Jest takie jak jest, zmontuję to może dzisiaj. Dodam za niedługo. Zaś będą kolejne odcinki. Nie wiem, czy będzie jeden długi odcinek, czy będą jakieś podzielone. Jakieś króciutkie, zobaczymy wyszło. To się chmurzy, może będzie padać, ale wątpię. Może popada chwilę i przestanie. Yy, wapna to są dwie ciężarówki, dwie, trzy. Yy, wapno, nawet nie wiem jakie to jest. Nie pytałem się. Wapno, to jest to. No i dobra, mamy godzinę dziewiętnastą. No, dziewiętnastą. I co? Trzeba kończyć powoli dzień. Bo z tego co wiem, no chłopaki działają. Nie wiem, czy kopali, czy jeszcze kopią, nie wiem. Yy, plon to plon.
I co? Zakończenie jakieś mówię, że dogram, więc dziękuję za oglądanie odcinek. Myślałem, że będzie dłuższy, ale nie wiem jak, jaki wyszedł, wy zobaczycie. Pewnie początek muzyka wam się może spodoba. Więc co, dziękuję za oglądanie i do następnego. Zobaczymy, ile będzie odcinków z, z kopania ziemniaków. Jak się uda, to będę, to będę na bieżąco. Więc dziękuję za oglądanie. Do kolejnego odcinka. Pozdrawiam i cześć.